Hej, hej! Witajcie, kochane strzelce. Chciałam Was przywitać na filmie z serii horoskopy. Tym razem horoskop na miesiąc listopad 2020. Zaznaczam, że nie ze wszystkimi będzie film rezonować, więc musicie potraktować to jako formę zabawy. Jeśli rezonuje, to oczywiście zapraszam do komentarzy. Dajcie znać, z kim to rezonuje. <clears throat> Zapraszam do lajków, do subskrypcji, jeżeli ktoś tego nie zrobił. Oczywiście bardzo chcę Wam podziękować, że jest coraz więcej nas na kanale, że subskrybujecie mój kanał. To mnie motywuje do pracy, ze względu na to, że mam świadomość tego, że ktoś mnie słucha, że moje wskazówki są dla Was może i potrzebne, i istotne. Więc cieszę się bardzo, że jesteście. Dziękuję Wam, że jesteście. No i co? Nie będziemy przedłużać, nie? Jeżeli ktoś chce skorzystać z czytania indywidualnego, to zapraszam na bloga Wróżka Roza. Tam można się zapisać w zakładce usługi, wybrać sobie usługę. Są podane ceny i można się zapisać. Dobra, zaczynamy. Z jaką energią na miesiąc listopad będziecie wchodzić, drogie strzelce? Co się będzie działo w listopadzie 2020? Potencjalna brama. Może musicie przekroczyć jakąś bramę, przejść, wejść w głąb siebie. Drzewo to też może być symbolika jako wy. Tu macie serducho, wasze serce, wasze wnętrze, że musicie posłuchać swojej intuicji, może przełamać jakieś zakorzenione rzeczy, które nam wpojono w rodzinie, że to już nie działa, że teraz musicie słuchać swojej intuicji i przekroczyć tą bramę, by wejść w głąb siebie. Dobrze, zobaczmy, co będzie się działo w miesiącu listopadzie w finansach. Co w finansach dla strzelca na listopad 2020?
Praca, być może pogłębianie wiedzy, jakieś kursy, spełnienie. Macie taką opatrzność z góry, czyli, ale też dążycie do spełnienia marzeń. I to, co powiedziałam, może warto się wyciszyć, wejść w głąb siebie, posłuchać swojego wnętrza. Wy już jesteście doświadczeni, macie jakąś wiedzę i jesteście uduchowieni i możecie dążyć do swojej stabilizacji, by osiągnąć królestwo, czyli być najlepszym w danej dziedzinie, swojej dziedzinie, w tym, czym się zajmujecie. Zobaczmy, co nam karty wyjaśniające powiedzą. Ale na pewne rzeczy trzeba poczekać. Wy już zasialiście, wy już zasialiście, ale znowu jest to drzewo. Czyli może musicie się zatrzymać. Zatrzymać, by przemyśleć, by pomedytować, by poczekać. Zobaczcie, duchowość. Ta wasza wiedza, doświadczenie, jeśli nie wasza wiedza, to może warto doradzić się kogoś, kto ma to doświadczenie, ale zobaczcie, znowu macie spełnienie, coś nowego, coś, co was uziemia, coś, co wam pozwoli się ustabilizować materialnie. No i macie drugiego asa, czyli też niektóre rzeczy trzeba wziąć na logikę, od niektórych rzeczy trzeba się odciąć, zwrócić uwagę, co podpisujecie. Ale zobaczcie, jest spełnienie. Wow, no piękne karty, słuchajcie. Słuchajcie, no naprawdę. Ale no musicie poczekać, może nie od razu, ale zobaczmy, co nam powiedzą aniołki w takim razie. W ciągu najbliższych miesięcy, czyli być może ten pomysł, który teraz się u Was zrodzi, który zasiejecie, będzie owocem w ciągu najbliższych miesięcy, że osiągniecie to królestwo, tak? Czyli ten pałac, stabilizacja i spełnienie marzeń, bo jest gwiazda.
Więc róbcie swoje, słuchajcie swojego wnętrza, słuchajcie swojej intuicji, nie słuchajcie nikogo, kto wam będzie odradzał. Tylko po prostu musicie dążyć do swoich marzeń. Zobaczmy, co w uczuciach dla Strzelca na listopad 2020. Uczucia. Co się będzie działo? Zobaczmy. Rozmyślanie nad przeszłością, nad tym, co było, albo nie będziecie przyjmować uczucia od kogoś. Może nie dostrzegacie, nie widzicie, albo skupiacie się. Uleczanie ran. Może zostaliście zranieni, albo będziecie zranieni, ale wy odchodzicie, uleczacie te rany. Może pojawi się ktoś nowy w waszym życiu. Uleczanie ran, może to będzie waga, może ryby, może rak. I dzięki tej osobie będziecie mogli odejść od pewnych rzeczy. A być może wy będziecie pomagać odejść od przeszłości wadze, rybom lub rakowi, by mogła się skupić na nowym. Może wy jesteście tą osobą, ofiarujecie kielich uczuć. Ale zobaczmy, co nam powiedzą karty dopowiadające. Ja myślę, że to nie chodzi o was. Ja myślę, że wy będziecie próbowali tutaj pomóc komuś. Komuś, kto jest w depresji i żyje w przeszłości. Zobaczcie. I znowu pojawia się waga. Myślę, że tu będzie istotna waga, która żyje w przeszłości, skupia się na przeszłości i będzie uleczała swoje rany. Tak, wieża. Wy pozwolicie zburzyć te fundamenty, bo to są złe fundamenty. To są złe energie.
Myślę, że Wy będziecie po prostu udzielać pomocy. Zobaczcie. Lew, ujarzmienie lwa, czyli Wy dzięki jakiejś osobie lub ta osoba, którą będziecie wspierać, dzięki Waszej pomocy urośnie w siłę. No, ciekawe. Dobra, zobaczmy, co nam powiedzą aniołki w uczuciach. Co tutaj się zadzieje? Myślę, że Wy dostrzeżecie tą nową miłość, że Wy przyjdziecie z tym uczuciem, takim niewinnym uczuciem, dacie samego siebie na tacy, z takim szczerym uczuciem. I ta osoba poczuje się bezpiecznie i dzięki Wam stanie na nogi. Nowa miłość. Jesteś nową osobą lub nowa osoba obudzi w Tobie romantyczne uczucia. No, drogie strzelce, zakochacie się i nowa osoba się w Was zakocha. Czyli na nowo poznana osoba to będzie taka osoba, która wpadnie Wam w ramiona. Tu może być w stałych związkach, być może gdy była rutyna, gdy coś Was może dzieliło, będzie oferta na wejście na wyższy level, czyli może pojawi się u niektórych zaręczynowy pierścionek. Jednak powiem Wam, że to może być osoba do stałego związku, tylko tak jak powiedziałam, wy lub ta osoba po przejściach będzie musiała popracować nad sobą, by wejść w tą relację. Czyli będzie potrzeba transformacji, zmian.
Odejście od pewnych rzeczy, od pewnych schematów, by poczuć się bezpiecznie, tak? Czyli tak jak pokazała się ta wieża, czyli odejść od przeszłości i nie skupiać się nad przyszłością, że wy się boicie lub ktoś się boi. Wy będziecie tą osobę uleczać, czyli nowa miłość. Fajnie, nie? Super. Okej. Zobaczmy, co w zdrowiu dla strzelca. Strzelec. Zdrowie na listopad 2020. Na co strzelec musi zwrócić uwagę, by być w dobrej kondycji? Zwróćcie uwagę na sen. Za długo nie siedźcie przy internecie, za długo nie siedźcie na telefonie, czyli musicie się wysypiać. Również poziom cukru. Zwracajcie uwagę, czy nie jesteście przemęczeni, czyli też pić napoje, pić wodę, jeść w określonych godzinach, czyli cykl księżycowy. Panie niech zwrócą uwagę, czy mają regularne miesiączki. Dobra, zobaczmy dalej. Zobaczcie, czyli coś, co się powtarza, czyli chodzi o cykl, być może chodzi o miesiączkę. Zwróćcie uwagę również na krążenie, na wodę w organizmie, czyli woda, czy Wam nogi nie puchną, tak? Mogą się też odezwać choroby z dzieciństwa, albo Wy musicie pokochać swoje wewnętrzne dziecko, tak jak powiedziałam. Drzewo to jest też drzewo genealogiczne, tak? Czyli tutaj może sprawy rodzinne trzeba rozstrzygnąć, by przejść przez tą bramę. Albo Wy się będziecie uleczać, albo będziecie pomagać komuś się wyleczyć ze starych uczuć, ze starych cierpień, ze starych ran, co jest bardzo piękne. Zwróćcie uwagę również na sposób odżywiania się, czyli powiedziałam, regularność posiłków, jak i również jakość posiłków, bo może być tak, że nie macie czasu, jesteście zapracowani i możecie nie jeść przez cały dzień, a później nagle na kolację się objadacie. Również zwróćcie uwagę na zęby, kości, zęby, ale głównie układ pokarmowy, czyli tutaj jakość posiłków, ilość posiłków, sposób podania, sposób przyrządzenia. Dobrze, zobaczmy, co w kartach rady. No właśnie mi już spadła znowu kolejna karta. Zobaczmy, co będzie.
Skontaktuj się z przyjacielem. Kiedy spotkasz się z bratnią duszą, ujrzysz siebie w lepszym świetle. Przyjaźń, czyli nie zamykać się w sobie, tylko wychodzić też między ludzi, tak? By odejść od tej samotności, wyjść poza bramę, wyjść poza stare ramy. Dobra. I zobaczymy druga karta rady od aniołków z kluczy anielskich. Miej czas na marzenia. Czyli widzicie, te marzenia się spełnią, bo tu jeśli chodzi o pracę, stabilizację, tak jak mówiłam, spełnią się i tak samo w nowej miłości, czyli jeżeli pomyślicie o tej nowej miłości, poczujecie miłość do samego siebie, do wewnętrznego dziecka, będziecie czuli tą wdzięczność i spełnienie, to ta miłość się pojawi i będziecie spełnieni. I tego Wam życzę, drogie strzelce. Wszystkiego dobrego na miesiąc listopad. Buziaczki. Do następnego razu.